Nie mam pojęcia, wiesz?
Nie.
Nie mam pojęcia, co to są kuloty, ale kojarzy mi się trochę jak galoty, więc może to jakieś spodnie.
Ja wiem! To są spodnie.
Ja nie wiem.
To są spodnie, które są bardzo modne od dwóch sezonów, czy od jednego sezonu i to są takie jak długości rybaczek, ale są strasznie szerokie i wyglądają jak takie spodnie marynarskie, ale z bardzo lekkiego materiału są zazwyczaj.
A to nie są po prostu jakieś takie kulki, które daleko lecą. A propos Pokémon Go!
Mi się kojarzy z czymś w rodzaju leginsów czy innych tego typu.
Leginsy?
Tak. Bo takie...
Nie, kuloty? A może jakieś kolczyki?
Ale w sensie, że takie luźny materiał, tak? Takie przewiewne i takie do wpół łydki?
Taki bardzo luźny materiał, długości rybaczek, tak, do wpół łydki. I trochę się wygląda jak mały marynarz, ale no, spoko.
Nigdy takich nie widziałam. Być może.
Z niczym się to nie kojarzy, może jakieś buty.
Ale nawet nigdy nie słyszałam. W ogóle czuję się tak dziwnie, bo...
Kuloty? Jakieś narzędzie tortur.
Z ładną stylizacją to wygląda naprawdę fajnie.
Wierzę na słowo. <laughs>
Nie, ja jestem na kolczyki, że to jest jakiś typ kolczyków.
Nie, stawiam na jakąś część bielizny.
Dzisiaj mamy sobie kuloty.
Brzmi super.
O!
O, lubimy espadryle.
<laughs> Tak, one są całkiem modne i wygodne na lato.
Bardzo wygodne, tak.
No.
A, espadryle to są te kapcie takie na lato.
Tak. Tak, takie drewniane.
Takie ze słomką na dole. Ja mam podobne klapki. Mogę pokazać?
W sumie mogą być chyba każdy rodzaj butów. To mogą być tak jakby takie baletki albo sandały też mogą być espadrylami, albo chodzi tylko o tą podeszwę chyba. Tak mi się wydaje przynajmniej.
Jak się idzie na plażę, takie buty.
Mhm, bo wtedy co? Piach nie wpada nam tak jak w sandałkach do środka?
Ale nie jest w nich też gorąco, bo są materiałowe.
Dokładnie.
O, espadryle mają taką słomkę, nie? Na dole.
Tylko są chyba bardziej zabudowane, tak mi się wydaje.
No tak, to jest klapek, nie? Zwykły.
No.
I bez skarpet je noszą wszyscy, bo wszyscy stwierdzają, że o, espadryle to bez skarpet, wszystkie śmierdzą te espadryle. Ale nie, ogólnie bardzo przyjemne buty.
Nie no, ale to chyba normalne, że latem ludzie chodzą bez skarpet. W sensie, no dobra, jeśli ktoś chodzi w trampkach albo w adidasach, to zakłada skarpety, ale do żadnych innych butów nie zakładam skarpet, więc...
A, no dobra.
Jest duża różnorodność, tak? Bo dzięki temu, że jest to but wykonany z materiału, to różne właśnie motywy są na nich. I to jest bardzo oryginalne, bo samemu można stworzyć taki but.
Chanel teraz ma takie espadrylki z takim, z przodu takim...
Znaczkiem Chanel.
Nie, znaczy no znaczek też jest, ale z takim paskiem w innym kolorze. Na przykład są kremowe i jest czarne takie z przodu. No, espadryle. Wiem, co to są espadryle, buty.
Chciałam sobie jakoś kupić espadryle wcześniej, tylko że nie znalazłam jakichś takich, które by mi się jakoś bardzo podobały. Więc zaprzestałam poszukiwań na razie. Ale jak coś mi wpadnie, to sobie kupię na pewno.
Espadryle.
Ja nie mam, to zdecydowanie nie mój styl. Za lekkie, za bardzo kapciowate.
Zdecydowanie mój styl. Lekkie, kapciowate. <laughs> Nie, no ja mam espadryle. Ja mam.
Nie, to ja nie.
I one są też fajne, bo one najczęściej są właśnie takie jakby podwyższone całościowo, że są na takiej jakby platformie przez całość, co jest fajne dla kogoś, kto nie lubi chodzić na obcasach jak ja, a z drugiej strony jest niskim karłem i wtedy chodzenie w takich butach jest całkiem dobre.
No bardotkę to chyba najczęściej na balach nosimy, tak? Chyba tak do sukni, która ma otwarte ramiona, nie wiem czy...
Ramiona, no bo ona ma trochę płytszą miseczkę. Znaczy ona jest trochę...
Mhm. Znaczy ścięta jest w ogóle jest bez ramionczek i utrzymuje biust sztywno, więc no bardotka to tak, do sukienek bez ramionczek.
No tak.
Znaczy bez ramionczek i jeszcze to nie jest tak, tylko jakoś tak, że i to
Wycięty chyba taki, że tu dekolt może być większy. Wiem, że modeluje, a to się liczy. To już nieważne, czy ramionczka się nie modeluje.
modeluje.
Bo to oczywiście jest od Brigitte Bardot, która zawsze chodziła w takich biustonoszach i kostiumach kąpielowych i wszystkim. Mi się wydaje, że to jest taki, który jest jakby nie ma tu tych boków, tylko jest taki równy, że nie jest jakby w takim kształcie do góry, tylko że jest taki, tak, i taki bardzo podnoszący do góry.
Tak jakby top. A,
<laughs> No, to jest moim zdaniem bardotka.
Znaczy wydaje mi się, że bardotka nie ma ramionczek.
Nie ma.
No, no dobra.
Może mieć, jeżeli może mieć doczepiane, ale odczepiane, tak?
No ona po prostu ma... Mhm. Okej.
To jest chyba do tych koszulek teraz, co się nosi bez ramion.
Na pewno sztywno utrzymuje biust bez ramionczek.
Okej. <laughs>
Dzięki za oglądanie. Napiszcie nam w komentarzach, czy wy wiecie, czym są kuloty, czy ja jestem jedyna, która nie wie.
I oczywiście komentujcie, subskrybujcie i lajkujcie nasz kanał.
Do zobaczenia.
Pa, pa.